Na brzegu jeziora stoi dwóch wędkarzy. Przed nimi pływający na nartach człowiek znika pod wodą. Ruszają mu na ratunek. Po chwili wyciągają topielca na brzeg. Reanimują, robią sztuczne oddychanie.
Roman.
Mówi nagle jeden z wędkarzy.
To chyba nie ten. Nasz miał na nogach narty, a ten ma łyżwy.
W sądzie odbywa się rozprawa o kradzież pieniędzy. Sędzia każe opowiedzieć, jak to się stało.
Proszę wysokiego sądu, jak usiadłam w kinie, to ten łajdak przysiadł się do mnie na wolne krzesło. Najpierw mówił ładne słówka, a jak się zrobiło ciemno, to mi podniósł sukienkę i sięgnął ręką za podwiązkę, a tam właśnie miałam pieniądze.
To czemu pani nie krzyczała?
Bo ja myślałam, że on w uczciwych zamiarach.
Był sobie człowiek dobry, mądry, ale bardzo brzydki. Namówiony przez przyjaciół poddał się operacji plastycznej. Niestety, kiedy wychodził ze szpitala, wpadł pod ciężarówkę i zginął. Jego dusza powędrowała do nieba. Kiedy stanął przed obliczem Boga, zapytał z żalem:
Dlaczego mi to zrobiłeś, Boże?
Wybacz, synu, ja cię po prostu nie poznałem.